Odcinku randki z ciemnym. Poznajmy naszych uroczych kandydatów do sezonowej przygody. Oto kandydat numer 1. Chłop z chłopów. Stachu z dachu.
Masz, bo mnie ręka jednak boli.
Lampeczki wyrażą. Proszę.
Nic ci na to nie poradzę. Stanisławie, skąd do nas przyjechałeś?
Co?
Skąd do nas przyjechałeś?
Rozumiesz, tak, przyjechałem stamtąd, z Krzczonowa, rozumiesz, z tego, no.
Dziękuję. Proszę, zajmij swoje miejsce. A oto kandydat numer 2. Przed państwem ojciec Tadeusz.
Może.
Proszę powiedzieć coś o sobie.
Jestem piękny, młody i bogaty. Mam własne radio i Maybacha. Po prostu kocham ten wóz.
Dziękuję. Pora na ostatniego kandydata. Przed państwem Bolesław Rozruba. Bolesławie, jaka jest twoja pasja?
Moja? Rozruba! Przed meczem, na meczu i po meczu. Motor!
Dziękuję. A teraz czas przedstawić naszą uroczą wybierającą. Jest nią Samanta, która szuka amanta. Wielkie brawa. Samanto, jakie jest twoje hobby?
Interesuję się shoppingiem ekstremalnym, horoskopem, lubię drinki z palemką i malować paznokcie. Do tego samochody i ostrą jazdę bez trzymanki rowerem typu Bobo.
Dziękuję, oddaję ci głos.
Cześć chłopcy!
Siema.
Mogę wam zadać kilka pytań? Tak więc pytanie numer 1. Gdzie zabrałbyś dziewczynę na pierwszą randkę? O odpowiedź poproszę kandydata numer 1.
Teges, no. I ja to rozumiesz, bym ją wziął tam do siebie do wejścia, bym mi pokazał teges, ten traktor mój ładny. Gdzieś właśnie napiły troszkę jakiejś pędzonki z papierówek, czy z czego, no. Czekaj, to się przecieszy kawałek. No, tyle.
Pasjonujące. A co na to kandydat numer 2?
Ja bym ją zabrał do mojej siedziby pod Toruniem.
Ekscytujące. A cóż powie mi kandydat numer 3?
A jakie było pytanie?
Gdzie zabrałbyś dziewczynę na pierwszą randkę?
Gdzie jak gdzie? Na mecz! Motor!
Wyjątkowy talent muzyczny. A oto drugie pytanie. Co dałbyś dziewczynie na walentynki? O odpowiedź poproszę kandydata numer 1.
Ja wiem, kiedy jest odpust we wsi. Wiem, kiedy wykopki są, ale walentynki to nie wiem, kiedy są, no. Nie wiedziałbym to i tak, kiedy, którego dnia.
Na meczu.
A kandydat numer 2?
Nie wiem.
Oczywiście beret i oddanie milionów słuchaczek.
No muszę przyznać, że wasza oryginalność powala z nóg. A kandydat numer 3?
A jakie było pytanie?
Co dałbyś dziewczynie na walentynki?
Ja różową kominiarkę, żeby ze mną chodziła na zadymię.
No tak, a teraz ostatnie pytanie. Zaprezentuj swoje umiejętności artystyczne. Poproszę kandydata numer 1.
Ja rozumiem, śpiewać nie umiem, tancować też nie umiem, ale tak jest, no, w pięknych okolicznościach przyrody, napisałem wierszyk. Czekaj, tu mam karteczkę gdzieś. Czekaj, sekundę.
Słucham uważnie.
No, czekaj. Oj, tam się. Kiedy jechał ja ciągnikiem, kiedy ja zobaczył cię, ty na polu gnój zwoziłaś. Wtedy ja zakochał się. Jesteś najpiękniejsza z całej wsi. Więc rozrzutnik kupię ci. Ty będziesz moja i ja będę twój. Będziemy razem wozić gnój. Dziękuję.
Fascynujące, cóż za talent. A kandydat numer 3 zaśpiewa mi coś?
No jasne, że mogę zaśpiewać. Ole, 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 ole.
O, dziękuję ślicznie.
Nie mi się motor.
A kandydat numer 2? Brawa, to trudny wybór. Edyto, pomóż mi.
Mamo, w telewizorze jest.
Kandydat numer 1 oferuje ci ciekawą przyszłość spędzoną w cieniu rozrzutnika. Kandydat numer 2. Samochód 90 tysięcy, radio 15 milionów. Zazdrość słuchaczek bezcenna. Kandydat numer 3 to prawdziwie sportowy duch. Gustowny dresik, szalik na szyi, ale też wydaje się, że w duszy jest romantykiem. Wybór należy do ciebie, Samanto.
Jeszcze nie.
Tak więc wybieram kandydata numer 2.
Książulka.
Nie, to wybrała ojca, przecież on...
O ty, Felek, ale łycha. O panie, a się czekajcie, przecieszę kawałek.
Oto trzy koperty. Wybierzcie jedną z nich. Sprawdźmy, co zawierały pozostałe. Pierwsza to spływ kajakiem po rzece Czernichówce. To prawdziwie ekstremalna wyprawa.
Pani, daj pani spokój.
Koperta numer 2 to wycieczka, pasjonujący wyjazd do sklepu spożywczego Razem, zwanym potocznie Groszkiem i zestaw markowych napojów o nazwie Jabłuszko Pełne Snu. Ale tego również nie wybraliście, a więc...
Romantyczną 15-minutową przerwę śniadaniową w szkolnym sklepiku, oczywiście na koszt własny.
Gratuluję! Spotkamy się w następnym odcinku Randki z ciemnym.
Ja nic o ty.
Dziękuję za uwagę.
Ja wiem, czego mnie nie wybrałeś, bo się nie uczesałem.
Ja cię kocham cię! Ja cię kocham! Halo? Halo, tatko? No musi ona myślała, że ja już babę mam. Bo by mnie wybrała, na pewno, no. No tak, jadę, flaszkę kupię, no. Tak, tylko coś tu nie ma.